Spotykamy się na mecie pod e, siedzibą starostwa powiatowego i do zobaczenia, miłych wrażeń życzę.
Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich rowerzystów koło Gospodyń Jastrzębianie. Jesteśmy od pięciu lat, razem się edukujemy. Chcieliśmy poczęstować rowerzystów dzisiaj pyszną pazibrodą, kompocikiem z owoców. Życzymy wszystkiego dobrego, szerokiej drogi na dalszą jazdę.
Uważam, że trasa generalnie troszkę trudna, jak na ten początek, na ten sto sześć, ale generalnie dla wprawionych myślę, że bardzo fajnie.
Ciężko było?
Tak, <laughs> był duży wiatr.
No właśnie, wiatr, troszkę takiej szutrowej szosy z tego, co, co słyszeliśmy, także no chyba duże zmęczenie.
No, my omijaliśmy szutrowe tereny, ale musieliśmy przejechać około kilometra lasem.
Rano, o siódmej rano jeszcze do, dosyć mocno padało, o ósmej rzeczywiście wyszło jak na zawołanie słońce, o dziewiątej start, no ale niestety warunki pogodowe w lesie, tam gdzie początek był trasy w okolicach Jedlni, Letnisko i Puszczy Bagnieńskiej, rzeczywiście warunki dosyć trudne, błoto, piach, e, ciężko było przejechać, no ale zawodnicy dają radę, Myślę, że za, dobra zabawa, dobre przygotowanie trasy powoduje to, że jednak werba takiego, takiego ducha kolarstwa jest i, i jest dobrze.
No uważam, że to była wspaniała edycja tegoroczna, siedem wypraw rowerowych, wszystkie z bardzo dużą frekwencją. Były wyprawy, na których było pięciuset, sześciuset uczestników. Nas to bardzo cieszy, dlatego że ta idea, która nam przyświeca, czyli promowanie zdrowego stylu życia, poprzez tą frekwencję pokazuje, że jest ogromne zapotrzebowanie właśnie na promowanie tego typu aktywności.